Centrum Medyczne Enel Med S A to polska firma rodzinna działająca od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Obecnie posiada jedenaście oddziałów, dziesięć pracowni diagnostycznych, jeden szpital. Teraz w dogodnym dla Państwa miejscu i czasie można umówić się na podstawowe badania diagnostyczne R T G oraz U S G, a także bardziej zaawansowane, jak rezonans magnetyczny czy tomografia komputerowa. Nowy oddział został wyposażony w najnowocześniejszą aparaturę, w tym sześćdziesięcioczterorzędowy tomograf komputerowy. Nowa aparatura pozwala na wykonanie szeregu skomplikowanych badań, jak mammografia w rezonansie magnetycznym czy wysokospecjalistyczne badania ortopedyczne. W nagłych wypadkach działa przy oddziale ortopedyczna i internistyczna pomoc doraźna oraz diagnostyka. A wszystko bez kolejek. Zapraszamy do nowego oddziału Centrum Enel Med. Służymy ludziom od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku.